Już w niedzielę Puchar Polski MTB XCO w Siedliskach Lubaszowa. Wyścigi będą się odbywać w różnych kategoriach wiekowych. Udział w zawodach mogą wziąć zarówno najlepsi, jak i amatorzy. Szczególne emocje przyniosą wyścigi w kategorii elit mężczyzn i kobiet, w których rywalizować będzie czołówka polskiego MTB.
Zapowiedzieli start wszyscy najlepsi kolarze z całej Polski, z wszystkich najlepszych klubów, mistrzowie Polski, wszyscy medaliści ostatnich mistrzostw Polski. Wyścig się odbędzie na trasie okrężnej. Ona ma nieco ponad 4 km. Jeżeli chodzi o przewyższenia, dość wymagające, bo tam jest ponad 250 metrów przewyższeń na jednej pętli. Dużo odcinków technicznych, także warto zapoznać się z trasą. Udział w wyścigu może wziąć każdy, bo tam mamy kategorie dla zawodowców z licencjami, będą też właśnie kolarze zawodowi. Są kategorie amatorskie, gdzie każdy kolarz amator będzie mógł wziąć udział, będzie dla niego osobna kategoria, osobny wyścig na mniejszej ilości okrążeń.
Będzie dla najmłodszych start, on będzie płaski, płasiutki, to jest 300 metrów do przejechania dla maluchów. Każdy maluch dostanie oczywiście medal, także nie zabraknie dla żadnego. Zapraszamy rodziców z dzieciakami. Zapraszamy też no, wszystkie rodziny przy okazji, żeby kibicowały. Będziemy mieć taki punkt dla kibiców, gdzie chcemy, żeby było mocno niebiesko, bo naszym partnerem głównym jest Grupa Azoty, więc będzie się od razu rzucało w oczy, że tam będzie kiełbasa, tam będą wiosła, będzie Andrzej Kornaś, będzie nam pokazywał, na czym polega wiosłowanie. Będziemy mieć zjeżdżalnię dla dzieciaków, będziemy mieć oczywiście napoje, będziemy mieć rękodzieła, będą zalasowianie, będą nam śpiewać, przygrywać. Słońce mamy już zamówione, takie strasznie mocne, ale będzie straż pożarna, będą polewać. Zapraszamy Was serdecznie, będzie na pewno fajna zabawa.
Pierwszy wyścig najmłodszych już o godzinie 9.